Kumzar to mała wioska w Musandam, enklawie Omanu nazywanej Norwegią Bliskiego Wschodu, która znajduje się na północny wschód od Emiratów Arabskich. Można dostać się do niej tylko łodzią i jest tak odizolowana, że większość turystów odwiedzających region nie wie nawet, że istnieje. Właśnie dlatego zainteresowałam się nią i postanowiłam ją odwiedzić. Razem z koleżanką wykupiłyśmy prywatną jednodniową wycieczkę, która wraz z transportem z Emiratów kosztowała 1500 zł na osobę. Po wczesnej pobudce o 6 rano wyruszyliśmy minibusem z Szardży do portowego miasta Kasab, odległego o około 170 km. Żeby wyjechać z Emiratów do Omanu drogą lądową musieliśmy zapłacić 35 dirhamów na osobę, a później przejść przez 3 posterunki graniczne. Wszystko przeciągnęło się tak, że ostatecznie dotarliśmy do Kasab o 10. Na miejscu spotkałyśmy naszego przewodnika i przesiadłyśmy się na małą łódź, którą wyruszyliśmy w stronę Kumzar. Nasza łódka płynęła piekielnie szybko przez cieśninę Ormuz, jedno z najważniejszych strategicznie miejsc na Ziemi. Jest to jedyna droga morska, która łączy Zatokę Perską z Oceanem Indyjskim. Transportuje się nią około 20% handlu ropy naftowej świata. Tuż po drugiej stronie znajduje się Iran. Po niecałej godzinie dotarliśmy do celu. Wioska jest na odludziu, ale ma swój generator prądu i szkołę podstawową. Znajduje się tam też lądowisko dla helikopterów, żeby w razie potrzeby móc ewakuować ludzi do szpitala.
Tak jak w reszcie Omanu, mieszkańcy Kumzar są muzułmanami. Przyjechaliśmy akurat podczas modlitwy, dlatego zamiast ludzi przywitały nas kozy. Dużo kóz. Kozy u barbera. Kozy na śmietniku. I ta modelka, która pozowała mi do zdjęć. Klimat w okolicy wydaje się bardzo suchy, ale czasami zdarzają się ulewy, podczas których występują podtopienia. Z tego powodu wybudowany został most, którym można przejść z jednej strony wioski do drugiej.
This is also the fish, look.
Oh,
Gubab, eh?
it's so big!
Tuna fish, yes, tuna fish.
<laughs>
Fish grill, everything is there. Look at that.
Tak wygląda kuchnia.
Come here.
Jedna kobieta gotuje tutaj dla kilku rodzin.
The fish inside.
Yes.
Chicken.
Różne źródła podają różną liczbę mieszkańców, od 500 do 3000 ludzi. Nie spędzają ale w Kumzar całego roku. Praktycznie każda rodzina posiada drugi dom w Kasab, do którego przenoszą się co lato. Jest to spowodowane tym, że temperatura w wiosce nie nadaje się wtedy do życia, potrafi sięgać nawet 50 stopni. Choć w teorii Kumzar jest połączony z częścią lądową Omanu, przejście zablokowane jest przez góry, przez które nie prowadzi żadna droga lądowa. Chyba tylko kozy potrafiłyby tam przejść bez problemu.
Chociaż w dzisiejszych czasach niewiele osób słyszało o Kumzar, przez wiele wieków było niezwykle ważne. Tuż za wioską znajduje się studnia, która była jednym z niewielu źródeł wody pitnej w regionie, dlatego wiele żeglarzy zatrzymywało się tutaj po drodze. Obecnie studnia nie jest już używana, ale zostawiono ją tu jako zabytek.
Wow.
Do you see?
Yeah.
Do you see the water?
Yeah.
W dużym stopniu właśnie z powodu tej studni mieszkańcy posługują się unikalnym językiem kumzarskim, który zna tylko około 5000 osób na całym świecie. Jest mieszanką różnych języków, dawnego perskiego, arabskiego, asyryjskiego, tureckiego i nawet języków europejskich.
Ladies. It's okay, it's okay. When I come, many times I'm coming here. The people, they know me. That's why I can bring the tourists inside. Come.
Mieszkańcy utrzymują się głównie z łowienia ryb. Żywią się przede wszystkim rybami, daktylami, kozim mlekiem i jedzeniem przywiezionym na łodziach. W pierwotnym programie wycieczki mieliśmy snorkeling, ale nie umiem pływać. Nasz przewodnik zauważył, że bardzo lubię zwierzęta i zaproponował nam też popłynięcie do miejsca, gdzie można zobaczyć delfiny.
Yeah, you see, they follow us. Yeah.
Yay!
Yeah, follow the boat. Excuse me.
Yes. Oh my
Oh my gosh!
Oh, jumping!
Yay! Późnym popołudniem wróciliśmy z powrotem do Kasab, skąd czekała nas jeszcze długa droga z powrotem do naszego hotelu w Szardży. Choć spędziliśmy w Kumzar tylko kilka godzin, było to jedno z najciekawszych miejsc, jakie udało mi się odwiedzić.